Myślę, że najważniejsze to jest stwierdzenie, że wszyscy są przekonani o potrzebie funkcjonowania wspólnej polityki rolnej po roku 2020 na podobnych zasadach, w podobnym wymiarze, choć zmiany, które są proponowane, to są zmiany, które dostosowują do obecnych wymogów, wyzwań, obecnej sytuacji i w ramach rolnictwa, i w ramach Unii Europejskiej, i poza Unią Europejską. Na pewno jest problem, aby trochę inaczej podejść do zazielenienia, bo obecna forma przeznaczenia 30% dopłat i związania ich z zazielenieniem była formą bardzo krytykowaną, mało skuteczną, mało efektywną. Stąd jest próba, aby to zazielenienie było w innej formule, które zaproponują kraje członkowskie, że Unia Europejska określa cele wspólnej polityki rolnej, zasady, priorytety, pewne główne przesłania, a kraje członkowskie przygotowują tak zwane plany strategiczne, które mówią o tym, jak chcą realizować, aby osiągnąć te zakładane wyniki, zrealizować zakładane cele, które zostały przyjęte przez Unię Europejską. A więc dużo będzie dane do dyspozycji, do określenia sposobu realizacji krajom członkowskim, a więc zwiększona forma tak zwanej pomocniczości. I sądzimy, że to da efekt, bo mamy zróżnicowane rolnictwo w Europie i często rolnicy, kraje członkowskie, regiony wiedzą lepiej, jak wykorzystać miejscowy potencjał, aby wypełnić te oczekiwania, o których mówiłem, które są w tych celach, jakie stawiane są przez wspólną politykę rolną przez Unię Europejską.